Siema, siemano, tu znowu Wrangur. Znajdujemy się dzisiaj w grze Tera Online. Jest to gra typu M M O R P G. Jest ona grą free to play. Yy, przeszła z tego na ten tryb już jakiś czas temu, więc zapraszam śmiało do grania w tę grę. Oczywiście jest też, e, premium, tak zwane, czyli po prostu opłacenie abonamentu na jakiś czas, które umożliwia graczowi, e, no, jakieś parę dodatkowych opcji, które nie są aż tak bardzo istotne, no jak dla mnie. Dobrze, mamy teraz serwery. E, jak widzicie, listę serwerów, tu mamy opcje, e, twórców i wyjście na dole. Więc tak, e, mamy cztery serwery P V P, e, Ishare, Balder, Zuras i, e, Kilian. Reszta to są serwery P V E. Ja oczywiście uważam, że granie na serwerach P V P jest bardziej, e, no po prostu lepsze, lepiej, lepiej jest granie na serwerze P V P, ponieważ jest dodatkowa opcja P V P, która, czyli wa-, sta-, nie tylko, e, walka między graczem na arenie, ale także walka w, podczas ekspienia i podczas, e, normalnie można zaatakować gracza podczas ekspienia, e, czy podczas przemierzania terenów Tery Online. Przejdźmy teraz do kolejnej rzeczy. Dzisiaj stworzymy sobie postać i omówimy podstawę tej gry. Tak samo pokażę Wam początek, e, jak wygląda. Dobrze, więc tak. Stworzymy sobie, w związku z tym, że mam, e, darmowe konto jeszcze w ogóle nawet nie kupione, mam mogę dwa, maksymalnie dwie postacie na serwerze. To są dwa serwery Balder i Zuras, na których mam dwie postacie, jedną na Balderze i jedną na Zurasie. Stworzę dlatego na P V P serwerze na Ishara moją postać do, na, do tych materiałów. Więc przejdziemy, wchodzimy do świata. Jak widzicie, mamy bardzo piękne tło przejrzyste. Po prawej stronie znajduje się odtwarzanie filmu, którego, no, które, które możecie się pobawić. Jest tu dosyć sporo tych filmów, jak widzicie. <clears throat> Na razie one się odblokowują stopniowo z, z biegiem gry. Dobrze. Mamy opcję server list, czyli cofnięcie nas do listy serwerów, opcję, e, stworzenia nowej postaci i, op-, i więcej opcji. Jest jeszcze delete zablokowany do usuwania postaci poprzez wpisanie jej niku i play, czyli wejście do gry, jeżeli mamy daną postać stworzoną. Wchodzimy i tworzymy nową postać. Jak widać, mamy bardzo piękne tło, tak zwaną poczekalnię w tworzeniu postaci. O, co można tutaj dodać jeszcze do tego? Też jest bardzo piękna, przejrzysta grafika. Nie tak jak w niektórych M M O R P G jest nawalonej wszędzie, tam gdzie nie trzeba nawet. Eee, co my tutaj mamy? Mamy jakieś latające Pegazy. Pegazy służą do transportu, więcej o nich opowiem podczas gry. Więc tak, teraz mamy menu tworzenia postaci. Pierwszą, e, mamy tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem ras. Pierwszą rasą jest Human. Oczywiście mamy postać męską i żeńską. Kolejną rasą jest Castanic. Prawie wygląda jak elf, ale to nie jest taki elf. To taki bardziej mroczny elf albo coś w tym stylu. Też postać męska, żeńska, Aman. Tak samo. Wojo-, no, na wojowników się nadaje. E, Popori, no to to jest raczej, nie wiem, pół na pół. Elin, to jest, no wiadomo, postać żeńska. Specy-, specyficzny koreański tryb. Typ postaci znaczy. E, tutaj mamy Barakę, też kolejną płeć i High Elf, czyli on i ona. To na obraz tak jakoś to dziwnie wygląda, że to wyglądają dwie kobiety. Nie mam pojęcia, dlaczego tak to wygląda. Dobrze, stworzymy sobie dzisiaj postać, e, myślę, Humana, ale pierwsze jeszcze opowiem o klasach, jakie mam. Pierwszą klasą jest Berserker, jest to postać D P S walczący w melee, posługujący się ciężkim metal armorem. E, kolejną postacią jest Lancer. E, jest to tank, e, posługujący się, e, walczący wręcz, e, posiada najcięższy pancerz w grze. Następną postacią jest Slayer, który jest D P S-em, zwinnym takim bardziej D P S-em w porównaniu do Berserkera, mimo tego, że też używa dwuręcznej broni. <coughs> Przepraszam, walczący, e, w melee, czyli, e, czyli po prostu w zwarciu, ma skórzany pancerz. Kolejną postacią, e, kolejną klasą jest Warrior, czyli po prostu może być takim jakby tankiem, który się przemieszcza, albo D P S-em, takim słabszym, e, walczącym wręcz, posiadającym skórzany pancerz. E, kolejną postacią jest, e, Sorcerer, czyli po prostu D P S walczący wręcz, używający najsłabszego cloth armora, czyli takiego szmaciastego pancerza. E, jest to mag, tak jakby. Kolejną postacią jest Archer, czyli D P S na zasięg, posiada podobnego D P S-a co Warrior, e, używa skórzanego pancerza. Kolejną postacią jest Healer, czyli po prostu mm, y, postać, która leczy. E, na zasięg używa Cloth Armoru. Kolejną postacią jest, e, taki lepszy, bardziej, e, no lepszy healer, czyli Mystic. E, jest on supportem, czyli pomaga leczyć z dystansu i używa Cloth Armora. No i dobrze. Teraz, e, stworzymy postać do tych materiałów, które będę Wam pokazywał. Myślę, że to będzie Sorcerer. Przejdziemy dalej. Teraz mamy bardzo rozbudowane menu. E, w których większość gier nie posiada aż tak rozbudowanego menu. Tutaj możemy wybrać sobie spośród dwudziestu wyglądów twarzy swój. Ja wybiorę pierwszą. Tutaj mamy kolor włosów i tak dalej. Ja myślę, że ten jest w miarę dobry, ten kolor włosów. Można sobie dać nawet taki. Śmiesznie to wyglądało, bo ale coś na styl taki koreański. Dobrze, wygląd twarzy, no to co my tu mamy? Wezmę sobie taką bruzdę. A, to my tu mamy jeszcze nie, to, to jest takie słabsze, to wezmę, lepiej wygląda. Eee, co my tutaj mamy? Tu możemy dodać sobie brodę, czy chcemy. Tu mamy wąsy, oczywiście rozbudowane też to jest. Ja wolę bez wąsów. Dobrze, tutaj możemy, <clears throat> e, jakby to nazwać, naszą postać wymodelować e, pod względem, no, wielkie uszy, małe uszy, usta małe, duże. Jeżeli ktoś chce, to się tym pobawi. Ja nie mam zamiaru się tym bawić. Tu jest wiele opcji, tu się to wszystko zmienia. Dobrze, przejdę dalej. Outfit. Czyli nasz, e, możemy zobaczyć, jak nasza postać będzie wyglądała w Outficie. Na przykład chyba wydaje mi się, że w przyszłych itemkach nigdy nie miałem tej grze sześćdziesiątego poziomu, maksymalny poziom tej grze to jest trzydziesty Warrior. E, zaraz dlatego Wam też powiem, o co chodzi z tymi gearami. E, wydaje mi się, że to będzie wygląd przyszłego setu, znaczy mniej więcej itemków, które będziemy zbierać, jak będą się prezentowały na naszej postaci. Kiedyś były tylko te trzy podstawowe, teraz doszły kolejne, znaczy nie, cztery podstawowe były, doszły trzy. Taki jeszcze jest, bardzo ładny. Ten też jest w miarę gear. I ten. Najbardziej podoba mi się dla Wizarda. Podobny troszeczkę do, do Diablo. Nie wiem, dobrze. Teraz Voice. Zostawię ten. Myślę, czwórka, czwórka będzie dobry. No i przejdziemy do edycji. Tu mamy jeszcze cofnij, czyli wróć w ogóle do ustawień, do wyboru e, klasy. Ale my tutaj wpiszemy sobie imię, żeby było, że to znowu jest nasza postać, a nie, <clears throat> a nie jakaś inna, żeby YouTube się nie pomylił. Ja nazywam się Wrangur, a postać taka już istnieje, bo to jest postać moja, tylko to jest Warrior. Pokażę z niego też materiały w przyszłości. Tą postać nazwiemy Wyrany Wrangus. O, niech się zwie Wrangus. No i finish, czyli koniec stworzenia postaci. Mamy stworzoną naszą postać, znowu to menu poczekania jest włączone. I za chwilę przejdziemy do rozgrywki. Oczywiście nasza postać jest, możemy włączyć opcję Delete przez wpisanie jej niku. E, tutaj i potwierdzamy, możemy ją skasować. E, trzeba uważać też również, bo mogą, mogą się kasować itemki premium. E, podczas kasacji premium itemki będą również skasowane. E, więc trzeba uważać. No i dobrze, no to przechodzimy do... Jeszcze może dam tutaj opcję muzyki troszkę, bo nie, nie wiem, ostatnio ten, ten background dam może na pięćdziesiąt.
No i dobrze, przechodzimy do gry. Oczywiście różnych scen, pojedynczych screenshotów, jakbym to nazwał, jest wiele w tej grze. Tak pięknych jak ten, co tutaj widzicie. Teraz akurat nam zasłania go e, zapoznanie się z klawiszami, który za co odpowiada. Po prostu, żeby szybciej było graczowi <clears throat> nie wciskać kont, nie wciskać cały czas Alt i wybierać spośród e, okienek, do, do których chce przejść, czyli na przykład do inventory, czy do czegoś innego. Tera Online ma taką ciekawą dosyć historię.
There it is, the Island of Dawn.
Znajdować się będziemy na Island of Dawn.
Now we'll see some action.
Jest to wyspa, na której będziemy robić questy i zapoznawać się z grą do dziesiątego poziomu.
Patience, recruit. Whatever's on that island wiped out the first expedition.
Następnie wyruszymy z niej na wielki świat Tery, który jest dosyć, który jest
It's a graveyard for the arrogant.
A graveyard for anyone who dares to cross swords with me, maybe.
taki dosyć podobny do World of Warcrafta, to znaczy nie, że wygląda tak samo, lecz e, są dwa kontynenty, tak jak w World of Warcrafcie, po lewej i prawej stronie, na wschodzie i na zachodzie, jakby to ktoś lepiej chciał nazwać, i są połączone przez środek.
Who's with me? Count me in. On the day I heard about a mysterious island rising out of the sea, I dreamed I'd see it for myself.
Tam akurat ta kraina u góry nie istnieje jeszcze. Za chwilę wam ją pokażę.
Then you need more ambitious dreams, my friend. Mysterious Island equals ancient treasures equals the perfect place for me.
Tutaj nasi towarzysze lecą, nie będziemy mieli z nimi kontaktu. Jak widzicie, to co widzicie w tym momencie, to jest grafika Tera Online i to nie jest nic budowanego. No może to, co teraz było przed chwilą, ta, to drzewo pokazane.
By the Titans, that island is huge.
Enough chatter, recruits.
To było zdjęcie po prostu zrobione i zoomowane, ale to, co teraz widzicie w tym momencie, to jest grafika Tera Online.
Get down there and report for duty. For the Federation.
Ta grafika naprawdę bije na łeb, na szyję każdą inną grafikę w każdej innej grze. Warto zwrócić uwagę na takie, nie wiem, lasery, które idą w powietrze. Właśnie lądujemy naszym Pegazem. Takimi Pegazami będziemy mogli się przemieszczać między lokacjami. Już idę do ciebie, kochanie, nie martw się. No i jesteśmy na Island of Dawn, więc tak, zapoznanie początkowe z skillami. Mamy skille od jeden do... A, przepraszam. E, wciskając Alt wybieramy różne tutaj opcje, za chwilę je omówię. Ale najpierw chciałem omówić to. Mamy tutaj e, skille na pasku zadań od jeden do sześciu podstawowo, plus e, lewy przycisk myszki, prawy, prawy przycisk myszki i guzik C. E, wyżej znajdują się też, możemy tutaj skille nasze ustawiać od F jeden po F sześć. Oczywiście tutaj są opcje od, e, za F sześć, które pozwalają rozszerzyć te paski zadań, paski akcji, żeby po prostu no, można było więcej ich posiadać i wykorzystywać. F P S ma dwadzieścia jeden, to jest nawet nieźle, chociaż w tej grze czasami nie mieć większego F P S, ale to tylko przez to, że ta grafika jest taka powiedzmy dobra.
Omówimy jeszcze parę innych rzeczy. Teraz mamy tak, profil. Tutaj wiadomo, mamy swoje przedmioty i tak dalej. Eee, tutaj jakieś od fightów zbiera się, nie wiem dokładnie, więcej omówię w przyszłości. Tu mamy skille naszej postaci. Eee, Alliance Riding Skills, czyli odjeżdżenia. Eee, co dalej? Tutaj mamy Quest log, czyli story quest, czyli takie dłuższe questy, zone log dla, konkret, dla konkretnej lokacji, Alliance quests i dzienne questy. Eee, czyli tam będą gildiowe questy i tak dalej. Inventory, czyli nasz plecaczek, w którym będzie różny, różne przedmioty, będą można go poszerzać tutaj, ale to chyba jest dla premiumów, pamiętam bardzo dobrze, jak to tam idzie. Tu mamy mapę, mamy minimapę, czyli chyba to albo to, i dużą mapę świata. Tu jest akurat mapa tej naszej wyspy, ona jest tak wygląda w rzeczywistości. Tu mamy zaplecze, na prawdopodobnie na poziomie około piątego się tam będziemy znajdować. I to jest mapa świata. Ta lokacja cała, która jest na północy od Baldery i e, na e, wschód od Lorkady. E, ona jest, będzie prawdopodobnie w jakimś dodatku wypuszczona, bo na razie tam się nie da dostać. Mamy tereny takie właśnie podobne do World of Warcrafta, z, znaczy jeżeli chodzi o mapę, podobnie do World of Warcrafta to wygląda. Też dwa kontynenty, lewy, prawy, które akurat połączone są na, na górze. E, oczywiście te tereny będą do dodatku dostępne. Dobrze, przechodzimy dalej. E, skilli, jak widzicie, mamy taki celownik na środku i to służy do celowania. Na przykład jeżeli jestem wizardem, to muszę celować w potworka, którego mam trafić. To nie jest tak, że podchodzę do niego, zaznaczam go i klepię go automatycznie wciskając skilla. Tak to wygląda. O, tutaj przyszedł nasz priest bodajże, bo to jest ktoś inny. Tu mamy warriora jeszcze. Widzicie, tak się strzela. Tutaj mamy system lewy przycisk myszki, to jest fireball bodajże. Mamy pilara jeszcze, czyli coś takiego, też zadaje damage'a. Fajna kombinacja skilli można robić najpierw strzelając do moba, następnie wciskając pilar i na wyższym levelu, bodajże trzecim albo drugim już ogień. Weźmiemy sobie pierwszego questa naszego.
For the Federation.
Tak bierze się questy. Każdy quest jest oznaczony wykrzyknikiem. Eee, następnie przechodzi się do miejsca, w którym go... Aha, każdy quest będzie też na mapie zaznaczony, zarówno tej, jak i tej. E, potworki są oznaczone żółtymi kropkami i inne przedmioty, inne rzeczy w questie też, tylko to się wybiera, zaraz pokażę wam jak. Dobrze, bierzemy, z gwiazdką jest zaznaczony quest, który zakoń-, wykończy-, zakończyliśmy.
Hey, what?
<clears throat> No i widzicie, kolejny quest mamy, bierzemy go i mamy na mapie zaznaczone tutaj, że musimy się udać tam, gdzie ten wykrzyknik, gdzie ten tutaj.
What is it, kid?
Po drodze pokażę wam grafikę. Mamy tutaj bardzo piękną tęczę, kiedyś jej nie było, teraz ją dodali chyba w aktualizacji jakiejś. O, tu jest nasze słońce przepiękne.
Mamy tutaj <clears throat> jakieś wodospady, inne rzeczy ciekawe do oglądnięcia. No oczywiście w tej, tej grze można się zachwycać tą grafiką. Ja oczywiście uwielbiam w tej grze to, jeżeli jest jasno. Jeżeli wchodzę do ciemniejszych lokacji, to po prostu źle się czuję. Występują w tej grze również potwory elitarne. Pewnie nie są zaznaczone w jakiś specjalny sposób.
Feel the core's power.
Aha, pytajnik yy, taki oznacza, że jest ciąg dalszy questa będzie gdzieś. Biorę tego questa i tu wezmę tego questa. O, żeby pokazać wam po prostu, jak wygląda ten quest.
Elves lead the way.
<clears throat> Więc tak. Wciskając tutaj w nazwę tego questa z wykrzyknikiem, wyskakuje na mapie, gdzie on się znajduje. Jeżeli chcemy wiedzieć, jakie potwory mamy zabijać, to są dwie opcje. Albo wciskamy w nazwę questa, wybieramy po prostu potwora, którego trzeba zabić i wyskakuje na mapie na żółto zaznaczony, które to są potwory. No i dobrze. Teraz podejdziemy i spróbujemy to zrobić. Jak widzicie, e, nasze potwory mają żółte wykrzykniki, więc atakujemy je. Muszę celować, bo inaczej jakbym nie celował, to by inaczej to wyglądało. No i dobrze, załatwiliśmy go. Miałem dobry zasięg do atakowania go. Oczywiście mag zadaje bardzo mało podstawowych obrażeń, natomiast jego inne skille później zadają zdecydowanie większe obrażenia. Mamy już dwa na pięć, nie jest źle. Odsunięcie, bo nas zaatakuje. Mamy level drugi, czyli awans już jest. Bardzo ładnie jest to pokazane w tych animacjach. No i co? No i tak to wygląda ta rozgrywka. Nie jest to jakieś, nie jest jakieś skomplikowane robienie questów w tej grze, tak na przykład jak w World of Warcraft, że czasami nie wiecie, gdzie macie jakiegoś questa. Z jednej strony no to jest troszkę niefajne, ale da się to przeżyć. Bardzo są oczywiste te questy. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to w komentarzach proszę je pisać. E, wszystkie zostaną, postaram się wszystkie, na wszystkie odpowiedzieć mniej więcej. I ogłaszam konkurs, który będzie, jeżeli będzie pięćdziesiąt osób subskrybowało mnie. Aha, dobra. Teraz widzicie, e, zaraz powiem o, o tym konkursie. E, jeżeli zakończymy questa, nie wiemy, gdzie on się znajduje, wciskamy tutaj, jak zwykle wchodzimy w questa i mamy do kogo mamy dojść i pokazuje nam na mapie, miga nam na czerwono, więc tam się udajemy. <clears throat> I tam myślę zakończę nasz dzisiejszy pierwszy gameplay z serii Tera Online. No, nie wiem dokładnie, o której ten filmik się ukaże, bo u mnie teraz jest za piętnaście dziewiąta, może może dwadzieścia, jakoś tak. A, jeszcze pokażę Wam jedną rzecz. Istnieją w tej grze channele.
Od pierwszego do dziesiątego, jak mam bynajmniej na tym serwerze. I co one robią? Na czym one polegają? Tutaj jak W. Eee, to są tak jakby podserwery. Jeżeli na przykład e, osoby, jeżeli chcą grać wspólnie, na przykład ja z nim, nie będę już, jak przejdę na channel drugi. Dlatego też, dlatego też muszę grać na pierwszym, jeżeli chciałbym z nim grać wspólnie.
You watch my back and I'll watch yours.
E, ale natomiast fajnie się to przydają się te channele, na przykład jeżeli macie za dużo osób na danym channelu, no to przechodzicie na inny i macie mniej osób.
For the Federation. Let me show you what I've got.
Tak przeważnie się robi, żeby mieć albo mniejsze lagi, jeżeli ktoś ma lagi, albo nie wiem, tutaj mamy sekundę, pokażę wam coś.
Clear mind, pure soul.
Jest ten Magic Instructor, czyli dla postaci magicznych, taktyk dla postaci walczących w melee albo wręcz, takich jak Archer.
You want to be strong? Then practice more.
Kupujemy skille po prostu przez Learn i Learn, podświetlone się nam świecą.
Take a moment to think.
Wykonaliśmy właśnie questa,
Immerse yourself in magic's flow.
oddajemy go i pokażę wam teraz nasze nowe skille. Mamy backstepa, czyli ten skill, który właśnie jest bardzo fajny. Nakładamy je sami na pasek i pokażę wam, jak on działa mniej więcej. Więc tak, działa tak, bijemy moba, odskakujemy na backstepie, to taki skill do odskakiwania i zabijamy go. No. To jest taki skill. Eee, więc tak, kwestia ten właśnie, miałem ogłosić, że będę, będę rozdawał klucze, triale do WoWa, tylko że to nie byle jaki, nie byle jaki trial będzie, to będzie trial z możliwością grania przez siedem dni i bicia do chyba bodajże dowolnego poziomu, a nie tak jak jest teraz, że trial do dwudziestego levela jest i potem już się nie da nic zrobić. Plus jeszcze tam będę rozdawał triale do StarCrafta na pogranie sobie, więc zapraszam do oglądania filmików, to takie będą wstępne konkursy. Myślę, że w przyszłości będziemy rozwijać to o inne usługi. Więc na razie to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie. No i jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie je również. Z miłą chęcią odpowiem. Do zobaczenia. Hej!